Chcesz dać z siebie wszystko na boisku i poprawić swoje uderzenia, nie wydając przy tym fortuny? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie prezentujemy najlepsze kije baseballowe w stosunku jakość-cena, od lekkich, dobrze wyważonych modeli dla początkujących, solidniejsze i bardziej techniczne opcje dla zaawansowanych graczy. Analizujemy materiały, wagę, długość, balans oraz oczywiście ich ceny, abyś mógł wybrać kij najlepiej dopasowany do swojego poziomu i stylu gry. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. OLUSAR. Kij baseballowy OLUSAR to doskonałe narzędzie dla osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę z baseballem lub poszukują wytrzymałego i solidnego akcesorium do treningów i meczów. Wykonany z wysokiej jakości stali stopowej, kij ten zapewnia dużą wytrzymałość oraz idealny balans, umożliwiając silne i precyzyjne uderzenia piłki. Czarna powłoka nadaje mu elegancki i profesjonalny wygląd, pasujący do każdego środowiska gry. Rękojeść pokryta antypoślizgową gumą zapewnia pewny i wygodny chwyt, zapobiegając wyślizgiwaniu się kija nawet podczas najmocniejszych zamachów. Ergonomiczny design pomaga zmniejszyć zmęczenie dłoni i nadgarstków, pozwalając na dłuższe i bezpieczniejsze treningi. Tekstura uchwytu pochłania także część wibracji, co zwiększa poczucie kontroli przy każdym zamachu. Lekka i dobrze wyważona konstrukcja sprawia, że kij jest łatwy w obsłudze. To idealny wybór zarówno dla początkujących, jak i dorosłych, którzy chcą poprawić swoją technikę lub po prostu cieszyć się rekreacyjną grą. Dzięki swojej wytrzymałości i łatwej konserwacji kij OLUSAR pozostaje w doskonałym stanie przez długi czas, wytrzymując regularne użytkowanie na różnych nawierzchniach. Do kija dołączona jest praktyczna torba transportowa, która ułatwia zabranie go na boisko, do parku lub przechowywanie w domu, nie zajmując dużo miejsca i chroniąc przed uderzeniami lub zarysowaniami. Kij baseballowy OLUSAR wyróżnia się trwałością, pewnym chwytem i komfortem użytkowania. To idealny wybór dla tych, którzy chcą rozpocząć grę w baseball, ćwiczyć zamachy lub po prostu dobrze się bawić w pojedynkę, w drużynie lub z rodziną. Lekka i dobrze wyważona konstrukcja sprawia, że kij jest łatwy w obsłudze. To idealny wybór zarówno dla początkujących, jak i dorosłych, którzy chcą poprawić swoją technikę lub po prostu cieszyć się rekreacyjną grą. Numer dwa. EASY BIG. Zestaw do softballu i baseballu. EASY BIG to kompletne i praktyczne rozwiązanie dla osób, które chcą zacząć grać lub cieszyć się nieformalnymi meczami i treningami w dowolnym miejscu. W zestawie znajduje się lekki kij aluminiowy, który oferuje idealne połączenie wytrzymałości i wygody.
pozwalając na mocne i precyzyjne zamachy bez nadmiernego zmęczenia ramion i nadgarstków. Aluminium zapewnia solidną konstrukcję, która wytrzyma intensywne użytkowanie. Idealnie nadaje się dla dzieci, nastolatków i dorosłych, którzy chcą doskonalić technikę lub po prostu dobrze się bawić. Zestaw zawiera również ergonomiczną rękawicę wykonaną z elastycznego materiału, która dopasowuje się do dłoni i ułatwia pewny chwyt piłki podczas łapania i rzucania. Konstrukcja rękawicy sprzyja swobodnemu ruchowi palców i zmniejsza ryzyko kontuzji, czyniąc ją niezbędnym akcesorium zarówno dla początkujących, jak i okazjonalnych graczy. Dołączone piłki treningowe mają miękki rdzeń i wytrzymałą powłokę, zapewniając stabilny lot i przewidywalną trajektorię. Te piłki są bezpieczne do gry na świeżym powietrzu, w parku, ogrodzie czy na podwórku, pozwalając cieszyć się zabawą bez obaw o uszkodzenia czy wypadki. Zestaw Easy Big jest łatwy do przenoszenia i przechowywania dzięki kompaktowej konstrukcji, co czyni go idealnym wyborem na rodzinne spotkania, pikniki czy wycieczki. Mając wszystko, czego potrzebujesz do gry od razu, ten zestaw promuje aktywność fizyczną, pracę zespołową i wspólną zabawę. Numer trzy. Helden. Kij baseballowy Helden został zaprojektowany z myślą o zapewnieniu zrównoważonej i komfortowej gry, zarówno dla osób rozpoczynających swoją przygodę z baseballem, jak i dla graczy poszukujących niezawodnego akcesorium do treningów i nieformalnych meczów. Dostępny w wersji drewnianej lub aluminiowej, kij ten oferuje, w zależności od preferencji, klasyczne, solidne wrażenie lub dodatkową lekkość. Oba materiały wyróżniają się trwałością i zdolnością do wytrzymywania powtarzających się uderzeń bez utraty formy czy funkcjonalności. Projekt kija obejmuje antypoślizgową rękojeść, która poprawia kontrolę nad kijem podczas zamachu i zapobiega wyślizgiwaniu się z rąk, nawet gdy są one spocone lub gdy gra toczy się w wilgotnych warunkach. Jest to kluczowe dla utrzymania kontroli i precyzji przy każdym uderzeniu, dając pewność i bezpieczeństwo podczas gry. Równowaga między wagą a długością umożliwia szybkie ruchy, pozwalając graczom w każdym wieku i na każdym poziomie zaawansowania doskonalić swoją technikę z łatwością. Kij Helden idealnie nadaje się do treningów uderzeń w parkach, ogrodach, szkołach czy na otwartych przestrzeniach, jak również do towarzyskich meczów ze znajomymi lub rodziną. Jego prosty, ale skuteczny design sprawia, że jest łatwy do przenoszenia i przechowywania, zajmuje niewiele miejsca i jest zawsze gotowy do akcji.